Witamy w naszym studiu dzisiaj panią Nataszę. Zapytam cię dzisiaj o ferie. Jak spędziłaś pierwszy tydzień?
Pierwszy tydzień chodziłam na basen i odpoczywałam.
To świetnie. Byłaś może w jakimś innym mieście?
Tak, byłam w Łomży i Szczuczynie.
Bardzo fajnie. <laughs> No więc zapytam cię, jak spędzisz drugi tydzień?
Byłam w kultowni i jeszcze będziemy jutro w kinie, a pojutrze w kręgielni.
Wow, uwielbiam kino, kręgielnię zresztą też, więc <laughs> mogę śmiało powiedzieć, że ci zazdroszczę. No więc, mam jeszcze do ciebie jedno pytanie. Już ostatnie, żeby inni się nie niecierpliwili. No więc tak. Jak się czujesz z tym, że ferie się kończą niestety?
Bardzo źle.
Nie dziwię ci się, kochana, ja też bardzo żałuję. No to dobrze, dziękujemy bardzo za obecność w naszym studiu dzisiaj, Natasza. Dziękujemy, do widzenia.
No to opowiedz mi, jak ci minęły ferie.
No, pierwszy tydzień spędziłam w sumie w domu, ale byłam też u dziadków i u mojej babci i spędziliśmy bardzo fajny dzień.
A na co robiłaś u dziadków?
No, dorośli <laughs> rozmawiali, tak jakby, a my z moją siostrą i z moimi siostrami ciotecznymi, no, jakieś gry sobie wymyślaliśmy.
A jeśli można wiedzieć, to jakie to były te gry?
No, to było chowanego też i graliśmy też w gry planszowe.
O, a kto wygrywał?
No, zazwyczaj moja jedna siostra cioteczna.
Aha. To, a co będziesz robiła w tym drugim tygodniu ferii?
No, mama mnie zapisała na zajęcia do kultowni i jutro będziemy iść do kina, a w piątek będziemy iść do muzeum, a potem idziemy na kręgle.
Aha. No. A fajnie chociaż w tej kultowni.
Tak, dużo dzieci też się bawi, są dużo gier planszowych i też jest długopis 3D. Dużo dziewczyn też bawi się właśnie długopisem.
A coś robiłaś z tego długopisu, czy nie?
Zrobiłam magnes na lodówkę do naszego domu i nie wiem, i zrobiłam dzisiaj jeszcze ławkę taką.
O, to fajnie. A jak się czujesz z tym, że niedługo będziesz musiała iść do szkoły i się zaczną lekcje?
No trochę źle, bo już wiem, którego będę miała z 27 będę miała sprawdzian z przyrody, więc też będę musiała się pouczyć w weekend.
No to troszkę słabo, że będziesz miał ten sprawdzian.
No.
A opowiedz mi coś o sobie, na jakieś zajęcia chodzisz?
Chodzę na angielski dodatkowy. Wczoraj właśnie też byłam na gimnastyce artystycznej i mam jeszcze harcerstwo w sobotę.
Okej, no to już jest koniec naszego wywiadu. Dziękuję bardzo, Natasza Rutkowska, nara.
Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną jesteśmy w nietypowych okolicznościach, bo będę przeprowadzać wywiad na temat ferii z Julką. Dzień dobry.
No dzień dobry.
<laughs> No. No to jak ci minął pierwszy tydzień ferii?
No dobrze, siedziałam w domu i nic nie robiłam, tylko grałam z koleżanką.
A w co grałaś, jeśli można wiedzieć?
W Robloxa.
A w jaką grę?
Nie wiem, w każdą.
A, okej.
Jaka jest tylko możliwa, robiłyśmy rekordy na grach.
To fajnie. A jakiś rekord ci się udało pobić?
No niezbyt.
Aha. <laughs> No to, a jak ci mija ten drugi tydzień ferii?
No dobrze, chodzę do kultowni, no i jest bardzo fajnie. Jutro idziemy do kina, a w piątek do kręgielni.
Mhm. A jeśli można wiedzieć, to co robiłaś w poniedziałek, we wtorek, w środę?
W środę dziś tutaj jestem.
Mhm. <laughs> No.
A w poniedziałek i we wtorek no po prostu bawiliśmy się różnymi w gry graliśmy planszowe, robiliśmy różne rzeczy na długopisach 3D.
Mhm. Ogólnie dobiegły mnie słuchy, że w radiu byliście.
Tak, dzisiaj też.
To fajnie. A co robicie z tych długopisów 3D?
Jakieś magnesy na lodówkę, arbuzy, jedzenia i takie tam.
A jaki jest twój ulubiony wzór na tych długopisach?
Chyba faktycznie jakieś takie mini jedzonko.
O, to musi być bardzo fajnie. Dobra, wracając do ferii. Czyli to już będzie ostatnie pytanie, już kończymy nasz wywiad. Jak się czujesz z tą myślą, że już musisz iść do szkoły?
Mój organizm w środku płacze, że muszę niedługo iść do szkoły.
Mój tak sam. Mój tak sam. No to dziękuję Państwu za wysłuchanie. Natasza Rutkowska przeprowadziła ten wywiad, a Julka na niego odpowiadała.
Co robiłeś te ferie?
No, ferie było bardzo dobrze i wyjechałem, w pierwszy tydzień wyjechałem na wakacje w Zalesie Mazurach od środy do niedzieli.
A co będziesz robił dzisiaj i w piątek i wszystkie dni w ten tydzień?
No dzisiaj jeszcze taki Karol ma do mnie przyjechać.
No naprawdę, ja nie naprawdę.
A jutro no idziemy do kina.
Co się stało?
Do kina idziemy.
Rozwaliło się. Rozwaliło się.
Więc w czwartek idziemy do kina, w piątek do muzeum i do kręgielni.
Dziękuję.
Co robiłeś w ferie?
Byłem w hotelu, pojechałem też do hotelu, byłem tam fajnie. Byłem na basenie też.
Co robiłeś w tym hotelu? Gdzie to było?
W hotelu był basen i pływałem. I do tego jadłem tam śniadanie, obiad i kolację.
No.
A gdzie byłem, to nie mam pojęcia.
No okej, no to jak się czujesz z tym, że już koniec ferii powoli się zbliża?
Nie mam pojęcia.
No to co będziesz robił w tą końcówkę ferii?
Zajęcia w kultowni będę.
No a co będziesz robił?
Bawić się, będę miał wyjście do kina i do kręgielni.
No okej.
Jak ci minął pierwszy dzień ferii?
No całkiem dobrze. W niedzielę przed feriami przyjechała moja babcia na jedną noc, a później od środy do niedzieli wyjechałem na Zalesie Mazury.
A jakieś miałeś w pierwszym tygodniu jakieś zajęcia czy coś?
Nie, no nie miałem zajęć, chociaż na nie i chodzę, ale ferii niestety nie ma tych zajęć i trochę mi smutno, że nie ma.
No. A przed feriami to jak na przykład jak był koniec ostatniej lekcji, to co? No cała klasa krzyczała, że ferie, czy nie?
No tak nie zupełnie.
No, a jak drugi tydzień ferii? No,
No całkiem dobrze, chodzę do kultowni i dzisiaj no było całkiem dobrze. A jutro idę no, do kina, idę, a w piątek idę do muzeum i na kręgielnię.
dobrze, dziękujemy.